O tragedii doniosła w czwartek między innymi telewizja B B C. Ciało sześcioletniej dziewczynki zostało znalezione na dnie jeziora Memi, na zachód od stolicy wyspy, Nikozji. W tym samym zbiorniku wcześniej odkryto ciała kilku innych kobiet, zamordowanych przez seryjnego zabójcę. Do serii bestialskich morderstw, które wstrząsnęły Cyprem, przyznał się niedawno kapitan Gwardii Narodowej, Nikos Metaxas. Mężczyzna określany jest mianem pierwszego seryjnego zabójcy w historii kraju. Jak oznajmił rzecznik cypryjskiej policji, na miejscu dramatycznego odkrycia pracują służby. Zobacz także, Nikos Metaxas zwabiał do siebie kolejne ofiary poprzez popularne aplikacje randkowe. Większość z nich stanowiły ciężko pracujące, ubogie imigrantki, które przyjechały na Cypr w poszukiwaniu lepszych warunków do życia. Mężczyzna przyznał się do zabicia pięciu kobiet i dwóch dziewczynek. Policja podejrzewa jednak, że ofiar jest więcej i niewykluczone, że w najbliższym czasie odkryte zostaną kolejne ciała. Śledczy ustalili, że trzydziestopięcioletni oprawca kontaktował się z ponad trzydziestoma kobietami. Zobacz także. Podczas spotkań Metaxas bestialsko mordował kobiety, dusząc je. Wcześniej każdą z nich gwałcił. Podczas przesłuchań miał też stwierdzić, że uwielbiał dusić. Sprawa seryjnych morderstw popełnionych przez kapitana Gwardii Narodowej wstrząsnęła Cyprem. Ponadto wyszło na jaw, że policja od dawna bagatelizowała zniknięcia kobiet. Radio zet kropka p l ukośnik o dwa kropka p l ukośnik b b c kropka com.